Cześć, siemanko, jestem Sajmoo, a w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, <clears throat> gramy sobie w Minecrafta, ale jak najszybciej musimy zdobyć cały diamentowy set. Jeżeli wam się odcinek spodobał, stawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, bo to jest oczywiście bardzo, bardzo ważne. I moi drodzy, jak już widzicie, tam jest wioska tuż za mną, dlatego tak. Musimy dobić 10 łapek w górę, a jeżeli ty nie zostawisz łapki w górę, to będziesz jak ta trawa, czyli no zginiesz, po prostu zginiesz. Dlatego no, nie bądź jak ta trawa, zostaw łapkę w górę. I musimy dzisiaj przebić granicę 15 łapek w górę. To jest ważne. Dzisiaj robimy cały diamentowy set jak najszybciej, dlatego timer i lecimy. Uuu, chata kowala! Zobaczymy, jakiego fanta będziemy mieli w środku. Uwaga, zobaczymy, zobaczymy. Wow, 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 ale... Aha. Okej, pierwszy achievement diamenty. Aha. Okej, to ja sobie chociaż łóżko wezmę. Aha. Ale to już? <laughs> Ej, co się stało? Bo ja nie ogarniam, co się wydarzyło. Jak coś, ja idę po drewno tylko. W sumie nie wiem, po co robiłem ten żelazny kilof, jak teraz sobie bym zrobił diamentowy? Wiem, że to jest bardzo duża strata diamentów, ale zróbmy sobie diamentowy kilof. Ale no, kamień i tak jest potrzebny, dlatego <laughs> bierę sobie tutaj kamień, po prostu. Ale szybko! Ja walę to, dobra. Jest jakieś powalone. Dobra, ludziska, już wychodzimy tak naprawdę cali gotowi. Iść szukać diamentów w trzeciej minucie odcinka. Okej, dobra, tylko sobie jakieś jedzenie na szybkości pozyskam. Uwaga, uuu, dwa emeraldy, jedzonko. Jest kozacko, robimy bed skilla, jakby ktoś się pytał, co ja robię właśnie. No bo łóżko trochę mniej zadaje damage'a. Czekajcie, zobaczcie, jaki bed skill kozacki. Nieważne, tego nie było. O, ale kozackie 200 IQ, czekajcie, idziemy do tego, bo zobaczymy, czy on to sprzedaje. Tak, wszystko się tu układa w tym ranie, zobaczcie to. I nie musimy robić wiaderka, bo sobie robimy coś takiego. Wylewamy sobie rybę i bierzemy sobie wiadro, S? Dobra, ale wezmę sobie jeszcze trochę jedzenia. Dobra, tyle wystarczy jak dla mnie w zupełności. Teraz tak, to sobie przerabiamy. Dobra, stak chleba wydaje mi się, że wystarczy na wszystko, naprawdę. Wystarczy na wszystko. I teraz tak, coś sobie teraz trzeba zjeść. Chyba zgładzić trzeba ten. Pana Mariusza Pudzianowskiego. Halo, panie Mariuszu. Słuchajcie, weźmiemy sobie jeszcze tylko jeden do hejbala tego, wiecie. O, tu jest pan Mariusz. Witam, panie Mariuszu. Dobra, nie dupnął mnie. S. W słabym miejscu to zrobiłem. O! Aha. Dobra. <laughs> Nie, bez takiego faila miało być, ale dobra, lecimy do tej wiochy na szybkości. Nic nie znikło. Dobra, wszystko bierzemy, wszystko bierzemy. Chleby są. Są chleby, dobra. W najgorszym możliwym miejscu to tak naprawdę zrobiłem. <laughs> No co, no mój błąd, no nic nie mogę powiedzieć, no mój błąd po prostu, no. O, tu jeszcze hejbal, dobra. Tu jest miejsce. Teraz sobie go dupniemy jeszcze na szybkości, czekajcie.
Dobra. Nie dupnął mnie. Witam, panie Mariuszu. No chodź, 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 chodź. Dobra, i dał ile? 5. Wiecie, co ja robię sobie? <laughs> Okej. Robię sobie sikierę i robię jak dla mnie tarczę. Tarcza będzie koks i lecimy do kopalni. Jeszcze sobie drzewo pozyskam na szybkości największej. Dobra, drzewo pozyskane, 27 starczy na wszystko. Jeszcze sobie piecyki wezmę, piecyki sobie wezmę od tego kowala i lecimy. Tu widziałem chyba gdzieś kanion. Uuu, ile tu żelaza, bym sobie je chętnie wziął. Czekajcie. Uuu, dobra. O! Czemu nie zrobiłem tego hejbala? Łe. Dobra, ile tu w ogóle jest żelaza? Ja pierdzielę. Ale lecimy sobie... No, do kopalni sobie lecimy. Hop. Okej, dobra. To gdzie się skopujemy? Dobra, walimy dzioba, nara. Gdzieś się... Czemu ja nie mam żadnej pochodni? Nie! Gdzie jest mój kilof? Czekajcie, wait, ja chcę się podbudować. O! Dobra, wychodzimy. Wychodzimy, tylko niepotrzebnie się deskami podbudowałem. Dobra, weźmiemy sobie węgiel i lecimy. Okej. Patrzę na lawa popsy, mam rękę cały czas pod czwórką. Nie, nie ma nigdzie. O nie, okej, dobra, tu jest poziom 13. Uuu, dobra. Nie, tam chyba nie chcę schodzić. Dużo tu tego żelaza jest. O! Okej, dobra. Aha, 4. O, czekaj, nie? 5, dobra. No to co? <laughs> XD? Tylko? Mogę powiedzieć. Zalep tą wodę waloną, gościu. Dobra, robimy tutaj tymczasową bazę. Robimy se crafting i se to trzeba przepalić, nie? Dobra, zbierę se tylko ten. Iron? Jezu, ile tu jest irona, masakra. Kiedyś mam 18 irona, a tu zobaczcie. A nie, to jest złoto. W sumie złota chyba nie potrzebujemy. Dobra, weźmiemy sobie to. No nie wiem, czy sobie robić teraz set. Kurde, to jest pytanie, czy robić sobie set. Na pewno sobie zapiszę kordy bazy. Ja się nie zgubił przypadkiem. Gdzieś widzę lava pops, ale totalnie nie wiem gdzie. Dobra, czekajcie. O! Dobra. Ja mam dwa serca! Ja mam dwa serca! O! Czekajcie, ja mam dwa serca. Oh no. Szkielet. Mnie tu nie ma. Alamusie, nie masz celu. Puh! Dobra, Monster Hunter. O! <laughs> Aha. Okej, dobra. 8, powiedz, że... Dobra, mamy klatę. <laughs> Okej, dobra. Okej, dobra, fajnie, fajne. Fajnie, że mamy klatę. Ty, co się stało? Aha, to my już... My mamy też hełm. Nie no, kurde. Dobra, pół zadania wykonane. Okej, dobra. Czekajcie, na poziomie 12. Czy na poziomie 11 zacznę kopać w sumie? Okej, gdzieś do jakiejś kopalni się dokopałem. Aha, to jest ta sama kopalnia. Co mnie dupło?
Nie, to jest żelazo. To jest poziom 9, to chyba trochę za... Dobra, tu już bedrock będzie. Dobra, poziom trzeci. <laughs> Okej. O, siema zombiak. Ty, trochę dużo was tu. Ty, co was tutaj tak dużo? Chłopaki. A, tu jest lawa. Chłopaki, do lawy wszyscy. Wywalaj stąd, ciolo. Lecimy sobie wykopać o to. Jeszcze 11 diamentów mi jest potrzebnych. Creeper. Ty w panie... Co tu się stanęło? Halo. Halo, panie Creeper. Dobra, idę na poziom 11. 11. Siema lawa. Dosłownie chwilę się przekopałem, zobaczcie. Uuu, ale cave'ik. Ale cave'ik się trafił koło tego, tak naprawdę. Tu żadnych diamentów nie widzę. To taki masny cave'ik nawet bym powiedział. Taki masny cave'ik jest zero diamentów. Nie no, jednak fatalny cave'ik. Kurde, taki dobry start, a teraz nic. Jest to żałosne, naprawdę. Żałosne. O, ale pog, diamenty! Jeden. To jest jakiś żart. Mi są diamenty potrzebne, a tu tylko dwa. Nie no, fatalne, fatalne, fatalne. Dobra, szybkie czyszczenie EQ, bo już mam za dużo tych przedmiotów po prostu. Dobra, czyszczenie ekwipunku załatwione. A ironem to zalepmy na flexie. Ty lawa popsy się pojawiły. Oh boy! Dobra, to jednak tu są lawa popsy. Okej, dobra. Naprawdę się kopałem na poziomie 10? Gdzie są diamenty? Ja się pytam was. No kurde, no gdzie są te... Aha. I teraz pytanie. Błagam, 8. 8! Nie. Nie! Łącznie, dobra, błagam. Niech żeby było 9. Dobra, 8 to jest gwarancja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Błagam, żeby nie było 8. Jest! Tak jest! Udało się, mamy to, dobra. Udało się zrobić cały diaksowy set, dokładnie. Hop, hop, dobra. I takim oto sposobem staliśmy się cali diamentowi. Nawet mamy kill off. To by na tyle, do zobaczenia w następnym odcinku już za 2 dni o godzinie 10. Na razie. 23 minuty nagrywałem, więc nie tak długo. Do zobaczenia. Siemandero!